Siema, witam w kolejnym odcinku z Minecrafta na moim kanale, z mną jest Trypsik
Siema.
i Zebra.
Siema.
I dzisiaj witam was po, no, po dużej zmianie, ale wszystko zobaczycie w środę bo, w tym filmie, bo tam będzie wszystko, pół, półtora godzinny odcinek w pół godziny zmieściłem. I dzisiaj będzie prezentacja nowej chaty, bo jak widzicie, tej starej nie ma. Więc yy, zbudowaliśmy, zbudowałem Trypsik w dziesięć godzin, więc dziesięć godzin grania, ale nie macie tego wszystkiego nagranego, bo filmy nie chciały się włączać. Więc macie tylko półtora godziny, co robiliśmy, ale to już po zbudowaniu chaty. Ale już teraz już wiem, że będzie działać, bo ten, więc yy, pukamy. Dobry.
Przepraszam.
Widzicie, chata jest z czarnego drewna, jak mówiliśmy, ale prowadź.
No to tak. No to tak, mamy akwarium, które przejdzie kilka zmian jeszcze. Yy, następnie jest kominek. Bardzo ładny, piękny, nowej technologii. Z NASA normalnie go wziąłem. Leciałem yy, łódką do kosmosu, tam NASA była, to wziąłem. Potem mamy...
O, Trypsik się u mnie tepa.
Yy, można, proszę się nie przestraszyć, bo tutaj Zdzisław może zaatakować w pierwszym momencie. Cześć Zdzisław, Zdzisiu. Ała, nie atakuj mnie. Tu. Co ty robisz? Ludzie cię oglądają. Ogarnij się! Dobra, bo Zdzisiu atakuje. Wycofajmy się.
<laughs> Dostał. To co?
Ojęło chłopa. Dobra.
Dobra, to co do piwnicy.
Przejdźmy może jeszcze do piwnicy. W piwnicy, no to tak. Tu mamy enchanty. Znaczy enchanting.
No ale tutaj by było trzeba zrobić.
Yy, tu trzeba trochę pozmieniać, bo
No.
to, to tak, tylko musimy mieć jedwabny dotyk. Yy, tu mamy skrzynkę z lapisem. Tutaj nie wiadomo jeszcze co będzie. Ja kalkuluję, co tu wstawić. Osobiście. No to dalej mamy przepalarnię. A tu mamy więzienie dla kogoś, kto jest ogólnie niegrzeczny.
No.
Czyli dla łóżka.
No, dzisiaj go nie ma z nami. Ogólnie przepraszam was za lekkie ścinki, ale nie wiem, co się dzieje z serwerem. Nie wiemy, próbowaliśmy naprawić, nie działa, więc jak będą lekkie ścinki, to was przepraszam. No na przykład Trypsik się u mnie tepa.
Dobra, to wchodzimy wyżej.
No, tutaj macie...
Na piętrze mamy pokoje. Jest mój. I jak na razie bez niczego, tak w sumie jak każdy. Tutaj jest prowadzącego.
To jest mój.
Dalej mamy pokój zebry.
Jest zebry. A tu będzie pokój pucza, tylko jeszcze nie oznaczony, bo go nie było.
To ogólnie będzie pokój. No. Jak już tutaj zauważył, tutaj jest dziwne przejście. Aczkolwiek tutaj będzie taras, jeżeli mi się zachce go budować.
No.
A idąc na piętro, oczywiście po kominie, jak Spidermany, to mamy, to mamy, no właśnie, magazyn, tego słowa mi brakło.
Jak Mikołaj. Mamy magazyn.
To będzie taki magazyn, mniej więcej, gdzieś do jedną skrzynkę wyżej niż ta, będzie jeszcze, no tak, znaczy, żeby ręką sięgnąć, żeby nie było trzeba skakać, żeby to jeszcze naturalnie wyglądało. Mm. Więc no, z domu to chyba tyle.
Patrzcie, ile dirta jest, widzowie. Od chuja.
No można sobie lepiankę, lepiankę sobie można zbudować.
I większą niż ten dom. Dobra. To z chaty chyba wszystko.
Znaczy jeszcze jest jedna ciekawa rzecz, którą trochę długo się męczyłem. O ile wygląda łatwo, łatwe nie było. Jest to komin.
No.
Jest trochę przerośnięty, ale właśnie przez to wygląda dobrze.
Tu mamy oborę.
Cześć, dam ci spektatora, sobie podlecisz. No, już ci daję. Możesz sobie podlecieć tam do komina. Wygląda ogólnie dobrze.
No, tak zrobiliśmy, żeby ten efekt dymu był wysoko, to, to są ogniska. W ogóle ja tu jeszcze nie byłem, więc jestem dopiero też pierwszy raz z wami. I też on fajnie wygląda ogólnie. Tu macie oborę, tu macie plantację i na razie tu będzie jeszcze więcej tego terenu, bo gdzieś dotąd, gdzie jestem, a pode mną to będą gdzieś farmy duże. Obora będzie też jeszcze jedna dla świń.
Dopóki jeszcze, dopóki jeszcze jesteśmy na spektatorze, zmiana będzie z tą oborą, bo nie podoba mi się, nie pasuje ogólnie.
Jak w dół zlecieć? Jak w dół zlecieć?
W dół na shifcie.
A.
Shift.
No już. No to obora będzie trochę zmieniona.
Więc no, z oborą trzeba pozmieniać. I to chyba na tyle było.
No to... Tu jest portal. I to wszystko. Dobra, proszę o wyłączenie.
A no to można było.
No, czekajcie widzowie, stopera, że nie załączył. Yy, telefonu też Jasiu nie ma. Dobra, ja mam. Zegar. To takie pięć minut dodamy, dzisiaj będzie tak dwadzieścia pięć minut. Bo pół godziny wleci w środę, więc ja lecę wam pokazać, co ja zrobiłem z zebrą na ten. I ogólnie wiesz co tu będzie pomyśleć? Yy, chyba ja będę się kopał tutaj obok i drabinki idź i będziesz drabinkami robił, wiesz? Żeby tu było można wyjść.
A głupie to to nie jest.
No to ja się będę tu bok kopał, a ty idź po drabinki.
Szkoda, że te budowy się nie nagrały. Wszystkie i te zmiany.
Większość jest nagrana ogólnie, ale, ale nie wszystko. Są małe ścięcia, ale to serwera, a nie. No i on tutaj zrobi, a my lecimy. Ja lecę wam pokazać naszą ekspiarkę, którą zrobiliśmy. Będzie na speed, na speed runie. Na przyspieszonym odcinku. Dajcie tu dziurę zakleję, bo mi dziura w górze. Się przejdziemy. I, i tak jest. Macie coś jeszcze do dodania?
Ja chyba nie.
A, i pamiętajcie, jeżeli chcecie, jeżeli wam się mój kontakt podoba, i dziękuję, że przybyły aż dwie subskrypcje ogólnie. I dziękuję wam za tyle wyświetleń, dobrych łapek w górę. I jak chcecie i wam się mój kontakt i moich, mojej ekipy podoba, wiecie co zrobić, żeby odcinki wam się pojawiały, no to walnijcie w suba, pierdolnijcie w dzwoneczek, aż się będzie dyndał, kurwa. I, i filmik zawsze będzie około piętnastej do was przychodził. W piątek, poniedziałek na pewno, a przyspieszony będzie w środę. Ja tutaj tylko napiszę, bo mam jedną tabliczkę. Piarka. Dobra. Jest to ekspiarka zombie. Se wchodzicie na tym. Macie takiego zombiaka. I walicie. O, z łopatą nawet się zrespił. I jeszcze se wchodzi.
Ogólnie tak to wygląda. Tu się rzeczy... Jest to stoisz i czekasz, tak? No lepsza by była ekspiarka endu, no bo sobie walniesz i kilka tysięcy expa przychodzi na raz, ale w endzie jeszcze nie byliśmy. O i tak się czeka, zombie się respią. Zombiaka walisz.
W Netherze jest też fajna, w Netherze też jest fajna ekspiarka.
Jaka?
Bo jednego czaśniesz idzie do ciebie tysiąc tego piglinów.
No. No to chyba, że... Ale ten, te y, hopery nie działają, powiem ci, będziesz musiał to przerobić. Bo się ten, nie zbiera nic.
Dobra. A mamy jeszcze, mamy jeszcze żelazo?
Powinniśmy mieć chyba. Ogólnie ja przyniosłem ostatnio dużo. Nie, chyba mam jedną sztukę.
Ja właśnie nakopałem troszeczkę.
No i to jest ekspiarka ogólnie nasza i to chyba wszystko jest. Yy, Zebra, ty jesteś w endzie?
Nie.
A gdzie jesteś?
Jestem w kopalni.
W naszej kopalni?
W kopalni. No, na samym końcu.
O, mam też żelazo.
Nie trafiłem do wody.
I ogólnie tak, że tak to wygląda, że no trzeba zrobić.
Zrób drabinki.
Kto?
Bo zabrakło.
Ja nie mam.
No ten co zleciał.
A. I ogólnie tak to wygląda i niedługo będziemy chyba... Idziemy szukać twierdzy?
Yy, na ten odcinek mam przygotowaną, yy, nie twierdzę, tylko inną ciekawą rzecz.
Willa. Willa?
Willę, no właśnie.
Możemy iść, bo jeszcze mamy odcinka dwadzieścia minut ponad, więc...
Bo wszystko exp. No to odcinka będzie akurat więcej, jeżeli tam pójdziemy.
No.
Bo pewnego dnia jak sobie szedłem i szukałem czegoś ciekawego, no to trochę kratek od nas mamy właśnie willę. Dla mniej wtajemniczonych willa to jest, jakby to powiedzieć, taka jakby chatka, chatka, <laughs> willa i chatka.
No taki duży dom jak nasz.
Większy dom w ciemnym, w lesie dębowym. Tam to jest większe. W lesie dębowym.
Yy, tam ogólnie są na nas wrogo nastawieni, ale mają totemy nieśmiertelności, czy jak się tam zwie.
Dobra.
No, tak jakoś.
To my idziemy we dwóch, czy Zebra idzie z nami?
I o tyle jest to ciekawe.
Ja tutaj idę kopać diament.
Spoko.
No dobra, no to my się idziemy uzbroić i możemy tam iść.
E, ale chamsko. A gdzie idziecie?
Do willi.
No do willi.
No to ja też chcę.
No to się pytamy właśnie.
A czekaj, y, zrobimy te. Zrobimy Ender Chesta. Y, z jednego powodu, że jakby nam zabrakło miejsca, to żeby to wrzucić do Ender Chesta. Jednego tutaj, jednego tam. By się dało.
Spoko.
Potrzebujemy chyba perłę i obsydian.
Sperły są w śmieciach chyba.
Dobrze pamiętam.
Ogólnie, jak pamiętam, jak ja żem to robił.
Mamy dodatkowe dziesięć diamentów.
Dobra, perły są. To dobrze. Obsydian.
Oła!
Dobrze. Mam jeden obsydian?
Kurde, mało to.
Nie wiem.
Trzeba jeden obsydian wy- wydobyć.
Ja chyba ten, yy, wiaderko lawy przyniosłem ogólnie.
No to ja je wziąłem, żeby kosz zrobić w piwnicy.
No. Ten, jesteś na tym, na, w magazynie?
Mhm.
No ja jestem.
To weźcie siano. I trzeba zabrać te nasiona tam do magazynu.
No to w sumie jak idziemy tam, to trzeba się dobrze uzbroić, nie?
No ja mam zbroję ogólnie, mieczyk, siek siekierkę, wszystko, ja jestem uzbrojony ogólnie. Ja mam z żelaza, to tam może wytrzyma.
E, czekaj. Na klatę ile trzeba mieć tego diamentów?
Osiem.
A diamenty mi wszystkie dajesz. Na chwilę. Znaczy ja potrzebuję...
Chłopie, ja, ja robię trzy... Ja robię trzy klaty.
Dwie. A po co ci kraty?
Żeby było le tylko lepsze opancerzenie. Dla każdego.
Daj mi te diamenty.
To robi te trzy klaty, czy nie?
Daj mi te, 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 te gówno na chwilę. No tu są.
A netherrack, netherrack do jakiej skrzynki?
E, robi te...
A mam jeden obsydian, jak chcecie.
O, właśnie, daj, bo mi brakuje. Chociaż nie, no i tak mamy za mało. Czekaj.
A netherrack gdzie ładować?
Jeszcze kolejne osiem trzeba. Netherrack? Czekaj, gdzieś była skrzynka z tym gównem. Gdzieś zrobiłem.
E, to robi te trzy klaty, czy nie?
O, tu jest. No, zrób.
Masz jedną. Masz drugą.
Będę musiał iść sobie ulepszyć.
A ja sobie za to, że budowałem tę chatę, zrobię całego seta. Aha.
No ten to ma dobrze. Mamy problem, nie mieści nam się bruk.
I to weź tamten, wykombinuj coś.
Już kombinuję właśnie.
Nie wiem co, ale wykombinuj.
Jedę zenchantować klatę.
Dobra, już wykombinowałem. Żarcie muszę sobie wziąć, bo mam mało. piętnaście stejków. Co to jest? Co to jest?
Czekaj, chcesz trochę steków, to chodź do mnie. Ja mam wpis do tego, nie wiem skąd.
No dawaj. Ten, zostało tych diamentów trochę?
Diament? No coś tam jest.
Ja z Netherla... A to nie, a to jest sztabka Netherladu, dobra. Yy, dobra, chlebów mam, jedzenia mam ogólnie. Yy, patyków by się przydało wziąć. Z pół staka. Łopata chyba nam nie będzie potrzebna ogólnie.
Chyba nie.
Yy. A ty masz e, zebra diamentową zbroję?
Chyba nie, ale ja biorę wszystko.
Co?
Masz diamentową zbroję?
No.
No, klatę.
A tylko klatę masz, tak?
Ja mam całą.
No.
Spoko, ja też mam tylko klatę, idę enchantować. Będziemy musieli my się dorobić ogólnie, bo on się dorobił na budowach. No.
To zobacz, jak będziemy szli tam, nie? No to ja idę potem tego, do kopalni. Ender...
Co jest? Ty coś tu widziałeś?
E. No, chłop się tu tepa. Co jest? <laughs>
Skubany. <laughs> Nie wierzę.
Uważaj, za chwilę nam skrzynkę podwędzi.
Ja?
Za mało powiedziane.
Po co to na kreatywny się przeniłeś?
Ja? No na chwilę.
No.
Bo brakuje dosłownie, wiesz ile? Jeden blok.
Gdzie? Dlaczego?
Bo znalazłem obsydian, bo jeden obsydian brakuje mi. A znalazłem. Żeby zrobić dwa ender chesty.
A nie chcę mi się iść specjalnie po tego jednego obsydiana. Dobra.
Wyrejtowa cegła.
Survival. Już jestem.
E, ma ktoś strzały?
Nie mam.
Strzały? Nie. Ja dlatego łuku nie biorę.
Weź mi ktoś papier z magazynu.
Dobra, najwyżej. Co jest grane? Co z chłopem jest nie tak? A, papieru nie mamy. A nie, mamy.
Trzcinę.
Jest, jest.
To weź mi z trz-, dwie kartki.
Ma, masz skórę?
Ja se kilo podłożę.
Mam skórę.
Dobra.
Ja ogólnie do skrzynki z tymi, z broniami odłożyłem sobie kilo. Jeden.
A daj mi jeszcze trzy kartki, jak masz. Może jakieś książki się zenchantuję. Ostrość jeden, moc jeden.
Moc jeden jest dobra na łuk.
Szczęście trzy mogę sobie zenchantować. To ja to czekam na trzydziesty level. Dobra, ja idę naszą hołotę rozmnożyć.
E, ty psiek, jaką ty żeś brał zaklętą butelkę?
Jak, a! Zakręt na ten. Na... Tylko.
Jeszcze tego, te, jeszcze tego całego staka.
No, nie wiem, jakby to powiedzieć teraz.
<laughs> Się wkopał.
Nie, bo ja, ja miałem w głowie, ale... Do słusznych celów. Na pewno nie dojdę.
No.
Ale pies idziemy jeszcze spać, nie?
No.
O, ale są lagi. To takie potężne.
Ja mam takie ściny, ale ja świnie rozmnażam, dlatego może.
Nie, to nie od tego.
Już idę, czekajcie, odłożę tylko niepotrzebne rzeczy i idę.
Bo tymi butelkami ogólnie nie będzie Endermana odstraszać.
Czym?
No właśnie tymi butelkami, bo ja zobaczę, czy się naprawdę da.
Ja chłopak już jeszcze...
A to jest X P, czy nie?
No, co, niby ta, znaczy niby ogólnie butelkami z expem idzie je odstraszać. Tylko że wtedy exp tracisz, nie?
A da się zrobić butelki z expem ogólnie?
Jakby nie dostałeś tego.
Jako chemik?
Co?
Że w tym z chemią da się zrobić butelkę z expem?
Nie.
Szef, w pobliżu są potwory, nie mogę zasnąć. Przeniosę się do kogoś, do pokoju na chwilę.
U mnie możesz zasnąć.
No ja też śpię.